Trzeci odcinek drugiego sezonu serialu Ród Smoka wprowadza istotną modyfikację w kontekście postaci Alicent Hightower i Rhaenyry Targaryen w porównaniu do ich literackiego pierwowzoru. Ostatnie spotkanie tych kobiet miało miejsce w ósmym odcinku pierwszego sezonu, kiedy Alicent wyraziła przekonanie, że Rhaenyra posiada potencjał, aby sprawować rolę królowej. W nowych odcinkach jednak Alicent i Rhaenyra stają po przeciwnych stronach konfliktu, który z czasem zasłynie jako taniec smoków. Jeżeli nasza twórczość przypada Wam do gustu, zachęcamy do subskrybowania kanału oraz włączenia powiadomień dzwoneczkiem. Dzięki temu nie ominie Was żadna z naszych nowości. Wasze komentarze pod filmem są dla nas bardzo cenne, więc nie zapomnijcie ich zostawiać. Kciuk w górę pod filmami, które Wam się podobały, to doskonały sposób na pokazanie nam dodatkowego wsparcia. W ten sposób pomagacie nam się rozwijać i docierać do coraz większej liczby widzów. Spotkanie Alicent i Rhaenyry to kluczowy moment, który pozwala nam zrozumieć, jak doszło do konfliktu, który zmienił bieg historii. Alicent, będąca wdową po królu Viserysie, zrozumiała najważniejsze słowa swego zmarłego męża zupełnie inaczej niż powinna. Viserys, wracając myślami do proroczego snu Aegona Zdobywcy, mówił o zagrożeniu ze strony północy. Alicent, przerażona i zrozpaczona śmiercią męża, pomyślała jednak, że słowa te odnoszą się do ich syna Aegona, który według niej powinien zostać nowym władcą. To nieporozumienie rozpaliło już istniejące napięcia między Alicent a Rhaenyrą, pierworodną córką Viserysa i wyznaczoną dziedziczką tronu. Alicent była przekonana, że działa zgodnie z wolą swego zmarłego męża, podczas gdy Rhaenyra czuła się zagrożona perspektywą utraty tronu na rzecz młodszego brata. Chociaż ta scena odbiega od treści oryginalnej prozy George'a R R Martina i była niezbędna do rozwinięcia głębokiej fabuły i złożoności postaci, nie wpływa ona na nieuniknione wydarzenia, które będą miały miejsce w serialu. Konflikt, który niesie ze sobą ogromną ilość cierpienia i strat, nadal był nieunikniony, ale ten moment pozwala widzom zrozumieć, jak doszło do tak tragicznych wydarzeń.
Pokazuje, że niezrozumienie intencji innych ludzi, nawet tych najbliższych, może prowadzić do konfliktów i wojen, których można było uniknąć, gdyby tylko obie strony lepiej siebie zrozumiały. W Ogniu i Krwi Rhaenyra i Alicent pełnią raczej pasywne role w Tańcu Smoków. Rhaenyra nie opuszcza Smoczej Skały aż do momentu, kiedy wraz z Daemonem udają się do Królewskiej Przystani. Zdarzenie, które powinno mieć miejsce w trzecim sezonie Rodu Smoka. W powieści relacje pomiędzy Alicent a Rhaenyrą nie są nacechowane emocjonalnie tak jak w serialu, co może wynikać ze znacznej różnicy wieku między nimi. W związku z tym jakiekolwiek próby nawiązania bliższych relacji zdają się być niekonieczne. Ten sposób przedstawienia sytuacji nie znajduje jednak odzwierciedlenia w serialu. Relacje Alicent i Rhaenyry stają się kluczowym elementem prequelu Gry o Tron. Olivia Cooke i Emma D'Arcy, które je odgrywają, są głównymi postaciami Rodu Smoka pomimo tak licznej obsady. Przyjaźń, a później rozłam między Alicent a Rhaenyrą stają się motorem wielu wątków fabularnych w pierwszym sezonie. Biorąc pod uwagę, że historie tych postaci są ściśle ze sobą związane i mają na siebie znaczący wpływ, twórcy serialu musieli wymyślić sposób na zbliżenie ich do siebie. Efektem tego jest scena, w której Rhaenyra nieoczekiwanie dociera do królewskiej przystani. Miało to również kluczowe znaczenie dla przyszłości Rhaenyry, równoważąc jej dotychczasową pasywność. Zakończenie pierwszego sezonu Rodu Smoka mogło sugerować, że Rhaenyra planuje zemstę za śmierć Lucerysa Velaryona, ale wydarzenia drugiego sezonu zmieniły tę perspektywę. Gdy pod wpływem gniewu stwierdziła, chce Aemonda Targaryena, niewinne dziecko padło ofiarą przemocy. Doświadczyła bólu związanego ze stratą dziecka i nie mogła tego zignorować. Z całą pewnością zdawała sobie sprawę, że przekroczyła punkt, z którego nie ma już powrotu, a rozmowa z Alicent to jedyne narzędzie, które pozwoliło jej to zrozumieć. Będzie interesujące zobaczyć, czy to również doprowadzi do głębszych zmian w charakterze Rhaenyry. Zaakceptowała już fakt, że smoki powinny być uwolnione. Ale czy to dotyczy także jej własnej Syrax? Czy zdecyduje się pozostać na uboczu, pozwalając innym narażać swoje życie za nią? Jej podróż do królewskiej przystani sugeruje, że jest gotowa do podjęcia bardziej aktywnej i ryzykownej roli, co może przygotować grunt pod jej znaczące zaangażowanie w wojnę, gdy fabuła Rodu Smoka będzie się rozwijać. A jakie jest wasze zdanie na temat tej zmiany w scenariuszu oraz rozwoju postaci Rhaenyry? Czy sądzicie, że te modyfikacje wzbogacają serial? Zapraszamy do wyrażenia swojej opinii w komentarzach poniżej.